Cześć, zapraszam Was na sklep motoretropress.kapsel.pl, na którym można kupić koszulki z polonezami, które sam narysowałem. Są różne wzory. Bordowy polonez, polonez Borewicz, biały, polonez Caro Plus, ciemnozielony. Są koszulki damskie, są koszulki męskie. Można kupić również koszulkę z logo Moto Retro Press. Zachęcam ogólnie do zainteresowania się tym tematem. Dzięki temu wspierasz mnie, mój kanał i za te środki pozyskane ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także śmiało można wejść. Link do sklepu jest podany w opisie pod filmem. No witamy, dzisiaj jesteśmy w Warszawie. Przyjechaliśmy polonezem. Jest tam w tle. Jest taki tutaj zakład specjalizujący się w klimatyzacjach. No, postaram się, żeby dobrali mi skraplacz. No zobaczymy, co się uda dowiedzieć dzisiaj.
Wysoki.
No, dlaczego?
290 będzie olejowy.
No.
Najpierw całość.
No.
No raczej z tej strony, no bo tu idzie do skraplacza. Do tego, do sprężarki.
No. Aha, ale ona tutaj jest tak, tak?
Ja pokażę zaraz, gdzie to mocowanie jest, no bo on...
Ona ma tak, no.
Ale zresztą to bez znaczenia, bo i tak byśmy tutaj zamocowali ten środkowy uchwyt. I on wtedy wychodzi tak jakby na wylot, tylko że z tamtej strony.
Mhm.
I do tej śruby się go sam przykręca. Może źle, że tych uchwytów nie wziąłem.
Całą resztę trzeba dorobić. Pod wentylator, pod wszystko.
Znaczy to uchwyty to ja mam.
Tak, tylko Marcin, to też jest tak, wiesz, budżetowo, nie? Trochę, bo to wiesz, zrobić skraplacz za 1100 zł możemy, nie?
Że cały sami zrobicie, tak?
Taki jak jest potrzeba, jakbyś dostarczył do nas, wiesz co, te
Aha. Mhm.
Mocowania.
Mhm.
mocowania, to robimy identyczny taki jak trzeba, nie?
To dużo powiem wam, że 1000, no bym chciał po prostu kupić to, co jest i sami sobie tam przykręcimy, dopasujemy, tak bym to widział.
Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Byś miał przewód, sobie mógłbyś wyjść z tą końcówką pasującą tu, no a ta druga by pasowała tutaj, nie?
Mhm. No dobra, a z tym pękniętym to jak zrobimy? Bo tam nie wiem, czy takie same były końcówki.
Z tamtym pękniętym.
Mhm. Może ja bym od razu przewód u was dokupił, jeśli można.
Ale ja takiego przewodu nie mam, nie? Ja taki przewód mogę ci zrobić, nie?
Aha, aha.
Ten. Poczekaj, już przymierzamy to zobaczymy.
No i tak, tego by trzeba by było zrobić. Tego przedłużyć po prostu tutaj i go wspawać tak. Tego tutaj.
Mhm.
Ten śrubunek rozwalić i wspawać go tutaj. Stąd przedłużyć rurkę.
Ale zaraz, ten to można odkręcić, tak?
No.
No ale ten bardziej mi chodzi, bo ten jest urwany, tak?
No ale tego też nie połączysz z tym.
Mhm.
Tak?
No dobra, a ten jest do...
To znaczy?
No właśnie nie wiem. Gdzie jego się... Ten chyba jest między...
To znaczy nie, to jest mój przewód.
Aha, dobra, sorry, przepraszam.
To jest mój przewód, ja ci znalazłem po prostu taki,
Pomyliło mi się. Dobra, dobra.
Halo, dzień dobry.
żebyś miał końcówki, nie?
No rozumiem.
Chcę
No dobra, to jak byśmy to rozwiązali, bo to...
A tego, poczekaj, a ten...
Wie pan co, turbosprężarka jest uszkodzona, turbo.
Już.
Może po prostu... A znaczy inaczej zapytam, czy mógłby pan takie mi przewody załatwić?
Posłuchaj, jakbyś...
No bo to też szukać, czy dorobić, czy zrobić.
Nowe turbo z wymianą to jest około
Mhm.
Bo
4000.
Zrobię ci takie przewody.
w takie wspawanie to ja nie wiem, czy to jest sens się bawić, no.
Zrobię ci takie przewody.
Tak?
Dobry.
Zrobię ci ten przewód. W całości on będzie szedł do tego skraplacza.
Oczywiście, tylko wie pan co, to jest jakieś, ja mam teraz dużo klientów,
Będzie przyczepiony. Tylko musisz mi zostawić tą
Mhm.
więc to
chłodnicę,
Mhm.
jakieś 2-3 tygodnie.
Tą starą.
tą starą i
No to ja zostawiona mi niepotrzebna, tak?
Bo teraz nie mam mechanika, któremu mógłbym to zlecić.
No i tą.
tą nową, no.
Mhm.
Aczkolwiek one, zobacz, w tym samym miejscu wychodzą, także
Proszę zapytać i dać znać. Dziękuję, hej.
tak. No i tą mi zostawisz, ja ci zrobię dwa te przewody.
Dobra. Maskę przyprowadziłem na klimę.
Mhm.
Dwa te przewody, żebyś mógł przykręcić do tego
A już mam jednego. Volvo maszyny budowane.
No dobrze.
skraplacza to.
Już mam jednego.
Ja tam w tym pasie.
Tej sprawy z tą strefą czystego transportu tutaj u was w Warszawie, bo to też jest wesoło. Na razie jesteśmy pierwszy raz, jak to się mówi, nie?
Słuchajcie, to ja nie wiem, czy to tylko, kurczę, czy to przejdzie w ogóle, nie?
Ale to już jest, obowiązuje.
Obowiązuje, ale to 2 lata mają tak
Mm. Mm.
oko przymrużyć, tak? Ale kurde, no to ewidentnie nam nakazują, co nam nakazują?
No, sprzedać samochód, zezłomować i kupić nowy.
Tak.
Kupić nowy, tak?
No.
No to co, to ma 5% ludzi, kurde, mieć samochody? No bo kogo jest stać teraz pójść do
Dokładnie.
Tak.
salonu i wydać na byle jakie, kurde, szajs 70-80 tysięcy i to jest, kurde, samochód trzycylindrowy.
Bo to przede wszystkim szajs jest, to jest przede wszystkim szajs.
No. Możemy zrobić tak. Może, bo mogę zdjąć to, wiem jak to się zdejmuje i ten grill tutaj z przodu i wtedy dopasować, ale nie wiem, czy jest sens.
No.
No może po prostu wystarczy od spodu. Tak jak przed chwilą pan robił.
No.
Bo ja mogę zdjąć w razie co.
Nie, moim zdaniem będzie idealne to.
Ja też tak uważam, Oskar.
Ale jak chcesz, możemy przymierzyć.
Że mam zdjąć, czy uważasz, że idealnie będzie?
Uważam, że idealnie będzie.
Aha, no dobra. Bo tak jak ja mówiłem, uchwyty są... Zaraz pokażę. O, dokładnie tak. Tu jest nakrętka. Ewentualnie tutaj można dodatkowo byłoby do tego jeszcze czymś przykręcić.
Czekaj, ale kurde, poczekaj, jak ono tutaj, zastanawiam się. Tędy, którędy te przewody wychodzą, wychodzić mają? One wychodzą tędy pomiędzy chłodnicą a tym pasem, czy one tędy jakoś wychodzą?
A może tędy właśnie, tą dziurą może właśnie. Raczej dziurą. Z ciekawości z tej strony też tak jest.
Czekaj, a weźmiemy tego...
A trzeba zobaczyć, czy z obu stron jest taki sam otwór.
Czekaj, wezmę przyniosę ten stary skraplacz.
Mhm. Bo tu jest prosto, a tu może jest wygięte, mi się wydaje. Ta, tu jest tak, tędy idą na pewno. Tu jest inaczej, tak wygięte. Raczej tędy. Jeszcze raz się tutaj muszę przyjrzeć.
No dziś będziesz miał co omawiać.
Ale nie, tutaj też takie coś jest. Z tej strony.
A z ciekawości to jest oryginał, czy to takie...
Tutaj. Co? Tak, oryginalne. Wygłuszenie, żeby właśnie było ciszej słychać.
Mhm. No widzisz, ciekawie, ciekawie.
To się wszystko da zrobić, tylko trzeba po prostu pokminić.
Oczywiście wszystko da się zrobić.
I już są prace poczynione, żeby zamontować to, nie?
Aha.
I teraz wiesz, patrzymy, co tutaj dobrać, no bo tego skraplacza raczej nie wsadzi, nie?
To na razie zabierzemy.
No wsadzić wsadzi, nie? Tylko że...
Dobry będzie.
No taki... Czekaj, bo on tak.
Raczej tędy po prostu wychodzą te przewody. Dlatego jest taki otwór, chociaż z tamtej strony też jest, ale tam jedna rura też idzie.
Mhm. Mhm.
A wtedy co żeście robili w tym bordowym, co ja robiłem instalację, to wy żeście zakładali wszystko?
No. Tak.
Nie masz dokumentacji do tego, żeby wiedzieć, co tam było.
Filmów, zdjęć.
Mamy w głowie wszystko.
W głowie.
<laughs>
Nie, no wiesz, no to kurde...
Raz na jakiś czas się trafia, no. Albo nie trafia.
Przez tą dziurę, tak, przez tą dziurę trzeba będzie to zrobić. Fajne jest to w tych przewodach, że wiesz, że można podejść i jak coś nie pasuje, nie?
A, to one są takie wyginane, tak?
Przegiąć sobie, nie? Wyginane, oczywiście, no, ale w miarę są plastyczne, nie?
No ale jeden połamał się. No ale połamał się.
No ten bardziej go utlenił się, nie?
Pękł. Albo ta.
Tutaj, nie? Bo jakby się połamał, to było równe, nie? A ten, aczkolwiek, no te przewody wszystkie można delikatnie przeginać, także
No to dopasujemy, no.
tak, one chyba przez tą dziurę wychodzą, bo one są delikatnie odgięte w tą stronę. Raczej tutaj przy chłodnicy by nie przechodziły, bo by w drugą stronę chyba były, nie? Tak by były. W drugą stronę by były nagięte, nie?
Mhm. No dobra, to co? Idziemy chyba.
Dobra, biorę od...
Kupujemy to, co kupujemy i zamów te przewody.
Ja to biorę, tak? No to znaczy zamów, no.
Nie, no trzeba...
No patrzcie, jaki tam klasyk stoi. Coś amerykańskiego prawdopodobnie. Zaraz, zaraz.
Dobra, chodźcie, bo się... Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation 1, PlayStation 2, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset VHS, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.